Kaplica Trójcy Świętej na Zamku Lubelskim jest jednym z najcenniejszych zabytków w sztuce europejskiej. Stanowi unikatowe połączenie gotyckiej architektury i bizantyjsko-ruskiej polichromii. Przewodnik multimedialny pozwala na studiowanie dobrze wyeksponowanych detali malarskich kaplicy, a dzięki opcji zbliżeń umożliwia dokładne obejrzenie najwartościowszych fragmentów scen biblijnych.
Kowskich. Ze stażem małżeńskim, trzynasty rok, z piątką dzieci.
Trzynasty rok.
Jakie dzieci? To może powiedzcie imiona. Będzie miło.
Najstarszy, najstarszy Franciszek, tam dziesięć lat ma, Ignacy osiem, Helena sześć, Aniela cztery i Barbara dwa, prawie.
dziesięć lat ma. No, prawie.
Spotkaliśmy się kiedyś, znamy się długo, ale spotkaliśmy się jeszcze przed, ja przynajmniej spotkałam Filipa i znałam Filipa przed waszym małżeństwem i, i spotkałam go i zapytałam, jak tam twoja dziewczyna? I on wtedy powiedział tak strasznie poważnie mi, że dla, dla mnie to był szok, prawdę powiedziawszy. Przeżyłam szok. To moja narzeczona. Z taką jakąś czcią i z takim nabożeństwem, że mnie zatkało. Bo no nie spotyka się teraz młodych ludzi, którzy w ten sposób raz, raz mówią, nikt, nikt by może nawet nie zareagował, nie? Ale to, czyli to, że narzeczona, to znaczy, że narzeczeństwo jest ważne, tak?
Tak.
No dla nas był to y, taki moment y, przy, przygotowania po prostu do małżeństwa już bezpośrednio, kiedy y, byliśmy tylko chłopak, dziewczyna, to relacje były jeszcze takie y, mniej poważne. Natomiast ten moment od podjęcia decyzji, że chcę być twoją żoną, albo chcę być twoim mężem, chcę być małżeństwem, całkowicie zmienia y, patrzenie na siebie. Właśnie staje się takim czymś poważniejszym, że widzieliśmy, że zaczyna być taka rzecz święta, że małżeństwo jest już rzeczą świętą.
O. Czy, a czy narzeczeństwo jest rzeczą świętą?
No, można tak powiedzieć też, że to jest już czas wchodzenia w tą wolę Bożą, rozeznawania jej na poważnie.
Ja zawsze miałem tak w, od rodziców przekazane, że pamiętam ojciec jak mówił, żeby poważnie traktować dziewczynę. Że nawet jak się spotykamy, nie wiadomo, ale zawsze ze świadomością taką, że to może być twoja żona. Żebyś uważał i
Znaczy, co to znaczy słowo uważał? Bo rozwińmy to.
żeby
Co to znaczy u chłopaka do chłopaka, ojciec do chłopaka mówi, żebyś uważał.
e, nie wiem, tak
Żebyś jak ją traktował?
na poważnie, żeby się nie, nie bawić, bo to nie jest, no, że to jest rzecz poważna.
Tak, żeby się nie bawić drugą osobą przede wszystkim, nie?
Że
A mężczyzna to powinien wiedzieć.
tak.
No, no wiesz, no ten, teraz to <laughs> róż, różnie jest, nie? Ja to się tak trochę przerażam tym, że ludzie się właśnie, już i teraz i chłopcy, i myślę, że teraz matki do dziewcząt też powinny mówić, że to może być twój mąż i nie baw się nim, tak?
Ale, ale mnie to, mnie ta postawa właśnie jego w pewien sposób uratowała, bo no ja w naszą znajomość, to, że się poznaliśmy i ten pierwszy okres takiego chodzenia ze sobą, no traktowałam właśnie jako zabawę.
Że nie baw się drugim człowiekiem.
Ja byłam bardzo taka poraniona moją historią. Był rozwód rodziców, były no taka rozpacz takiej młodej dziewczyny z powodu takiej niewiary w, w miłość po prostu. Ja nie wierzyłam w miłość, w małżeństwo, w to, że to ma sens jakikolwiek, bo widziałam dużo cierpienia z tego powodu. I ta znajomość jakby pokazała mi coś zupełnie innego, że, że jest możliwa miłość. Tą rodzinę mojego męża poznałam jako coś niezwykłego dla mnie, gdzie jest mąż i żona, jest rodzina liczna, bo jest dwanaścioro dzieci, ale przy tym są tacy zwykli.
Wyjątkowego. No bo są wyjątkowi, tak?
Są zwykli, a wyjątkowe jest to, że jest między nimi Bóg. I to jest jedyna gwarancja, że to małżeństwo jest możliwe. Dla mnie to było niezwykłe odkrycie i, i widziałam w tym Boga. I, i, I właśnie ta postawa, że teraz się sobą nie bawimy, to też dla mnie było dosyć coś nowego.
Mhm.
Bo ja się właśnie związkami bawiłam, nie chciałam w jakichś poważnych związkach być, nie wiązać się z nikim, tylko tak sobie przeżyć życie. Także no, no jest jakaś nowa rzecz.
I Pan Bóg postawił na twojej drodze Filipa, który bardzo poważnie do tego podchodził.
Tak, tak, tak.
Do tej, do, do, bo, czyli to znaczy, że jeżeli zobaczyłeś Dorotę, to czyli potencjalnie od razu byłeś nastawiony, tak, że jeżeli ją poznałeś, pierwszy okres fascynacji, to znaczy potencjalnie to może być moja żona. Czyli to już od razu u ciebie było, tak? Jeżeli ci ojciec tak mówił, no przecież.
Mówił mi tak, ale ja akurat byłem, to paradoksalnie jest tak właśnie, że <laughs> ja byłem w takiej sytuacji, rzuciła mnie dziewczyna jakiś czas wcześniej, tam rok czy dwa wcześniej i ja byłem po prostu nieszczęśliwy, bo sobie wyobrażałem różne rzeczy już.
Nastawiałem się, że... I, i wszedłem w taki po prostu czas, że, że ja się bawiłem, tylko bawiłem i alkohol, narkotyki, dziewczyny to tak przygodnie, nie chciałem się z żadną wiązać. O małżeństwie w ogóle nie miałem ochoty myśleć, patrząc na moich rodziców, którzy się kłócą, na rodziców moich kolegów różnych, którzy też żyją ze sobą w jakichś takich układach tylko, ale to nie jest miłość. I po prostu ja nie chciałem małżeństwa żadnego, ani żadnej na poważnie dziewczyny.
No i co się w końcu stało?
I, i my się spotkaliśmy i też na poważnie. Najpierw to na poważnie to tylko chodziliśmy no, na imprezy i piliśmy dużo alkoholu.
No, razem na imprezy. Tak.
Potem tak się śmieliśmy, że wytrzeźwieliśmy i już tak zostaliśmy ze sobą.
Tak, tak. Ale przyszedł moment, kiedy rzeczywiście Bóg, Bóg interweniował w, to, w ten nasz związek, właśnie tak jak to wyglądało. Przyszły katechezy drogi neokatechumenalnej, które rozpoczęły te, dla nas tą drogę we wspólnocie. My weszliśmy do wspólnoty razem, też to był dwutysięczny rok i pojechaliśmy na spotkanie z Janem Pawłem drugim do Rzymu. I my nawet nie byliśmy świadomi tego, że, że Duch Święty działa, że daje słowo. Tam było hasło tych dni, Światowych Dni Młodzieży, było wypłyń na głębie. No i myśmy no, przeżywaliśmy, jak to, jak to młodzi przeżywają, raczej jako fajna zabawa ta, ta pielgrzymka taka, nie?
Mhm, mhm.
Natomiast te słowa gdzieś zapadały i pracowały. Po prostu Słowo Boże pracuje. Pracuje i my nie wiemy nawet kiedy.
Znaczy jak się słucha Słowa Bożego, wtedy się rodzi wiara, no nie?
Tak, tak.
Ale to święty Paweł, ale, ale
Dokładnie. To nie, nie jest tak, że ja postanawiam, teraz mam wiarę i już. My naprawdę dosyć długo y, żyliśmy właśnie wychodząc z tych grzechów, z tego życia takiego na luzie, niepoważnego, w, w takich, y, w takich relacjach różnych i Pan Bóg nam dawał pomalutku taką dojrzałość.
tak. Znaczy to jest takiego niedoświadczenia i z takiej niedojrzałości, co tu dużo mówić, tak?
Tak, tak.
Przepraszam, że to mówię, ale tak to, tak to jest, bo też przeżywałam taki czas, więc po prostu byłam młoda i wiem, co to, na czym polega niedojrzałość, tak?
Ale oczywiście, no oczywiście.
Czyli po prostu nierozumienia tego swojej drogi, tak?
Tak.
Nierozumienia swojej drogi zupełnie.
Trzeba było czasu na zrozumienie swoich historii.
I, i nie nawrócenia się tak de facto, prawda?
Tak, dokładnie.
Tak, i, no dobrze, no i, i w którym momencie, momencie stwierdziliście, że po tym, jak wróciliście z, ze spotkania Światowych Dni Młodzieży, ile czasu upłynęło do, do zaręczyn?
No to jeszcze trwało dwa lata. Dwa lata.
Dwa lata jeszcze tak
Dwa lata.
Dwa lata do zaręczyn, tak.
chodziliśmy ze sobą. Pamiętam, Dorota już mnie tak męczyła, że już tak wszyscy się pobierają, moja siostra już, ktoś, druga siostra.
Tak, tak.
I tak wszyscy już, a my tak będziemy ze sobą chodzić chyba zawsze. Po prostu.
Ale to jest, ale to jest z tego, co Dorota mówi, z czym chciałaś się z nami podzielić, prawda?
I tak.
Z tym, z tym kłopom, znaczy no, z tą trudnością i właściwie taką raną, jak nazwałaś, nie?
Mhm.
Dziękuję ci bardzo za to, bo mnóstwo jest takich teraz dzieci, które chodzą z tą raną, nie?
Tak, tak.
Rozejścia się swoich rodziców. Yy, no to dziwne, dziwna deklaracja.
Jest wręcz niemożliwość, jest, tak, jest.
To dziwna deklaracja, że to ty właśnie zaczęłaś, zaczęłaś tak
No właśnie to jest, to jest no, Duch Święty, bo, bo ja czułam i do, do tej pory to w sobie noszę, taką niemożliwość, taką jakby niemożliwość kochania.
z samej siebie, tak?
Samej siebie niemożliwość, ale Duch Święty dawał tą odwagę, że no nie wiemy jak będzie, no na pewno nie będzie jakoś łatwo, bo trochę znamy już siebie, mamy takie charaktery, takie historie i na pewno nie będzie jakoś różowo, ale Duch Święty popycha, jakoś daje tą odwagę, żeby, żeby wejść w to, co Bóg przewidział, to, co Bóg chce. I, i tak jak mówiłam na początku, że małżeństwo jest czymś świętym, to nie jest nasz wymysł, że teraz sobie staniemy przed ołtarzem, od, odmówimy tam jakieś parę formułek i dalej już będziemy sobie razem mieszkać, nie? Jest sprawa dużo poważniejsza, bo w tym małżeństwie chce się objawić Bóg ze swoją mocą, ze swoją miłością i, z, i z przebaczaniem. Bo to, co jest teraz w małżeństwie się dzieje, że są rozwody, jest brak przebaczania. Jest wyeliminowany Bóg, jest wy, wyeliminowane przebaczanie.
Ale to znaczy, że po prostu, że sakrament nie został może przeżyty świadomie, nie? Bo on jest, przecież jest sakrament, prawda?
No jest, jest sakramentem, ale
A może nieważny był, że bo jeżeli nie ma świadomości, to, to, to też może i nie ma ważności w takich, takich...
jest, jest taka bardzo delikatna materia y, relacji indywidualnej małżonków z Bogiem. Bo jeżeli jej nie ma, to można sobie mówić o sakramentach, można sobie opowiadać, ale jeżeli mąż nie ma relacji, żona nie ma relacji z Bogiem i wspólnej modlitwy, no to, to gdzie ten Bóg ma działać?
No tak, z badań nawet wynika, jeżeli się przynajmniej raz w tygodniu wspólnie y, y, pomodlą, to, to ten czynnik ten rozwodów, tam y, jakiś procent rozwodów od razu maleje. Nie? Także,
No być może, my nie mamy tam badań, może nie, nie czytamy, ale mamy to doświadczenie, że jeżeli w naszym małżeństwie przez dłuższy czas nie ma modlitwy, naprawdę wchodzimy w kryzys.
znaczy, no tak. <laughs> Mhm.
Po prostu y, przestajemy mieć jakiekolwiek ze sobą y, relacje, możliwość rozmawiania, możliwość przebaczenia sobie i tylko modlitwa jest tym, co nas ratuje. I trzeba się zmagać i my się ciągle zmagamy, <laughs> bo, bo mamy charaktery takie, że, że się musimy zmagać o to, żeby się modlić.
No bo bez Chrystusa nie ma możliwości przebaczenia, bo to co tu... No ja rozumiem, bez Chrystusa nie ma możliwości przebaczenia, tak z serca, żeby z serca po prostu drugiemu wybaczyć, a nie zbierać tam gdzieś, na, gdzieś tam w swoim miejscu, a potem wyrzucić to wszystko naraz, nie?
No. No nie, no nie ma, nie ma, nie ma. I wielokrotnie też stawaliśmy przed tym.
Ale, no dobrze, powiedzcie dobrze, i moment zaślubin.
Mhm.
Chodziliście na jakieś na pewno kursy.
Tak, chodziliśmy...
Czy to pomogło w dojrzewaniu w narzeczeństwie, czy jak to było?
Liczyliśmy na to, że nam coś to pomoże, natomiast okazało się, że dużo więcej pomogła nam ta formacja we wspólnocie i byliśmy nawet dosyć rozczarowani tym kursem, ponieważ był mocno taki czysto świecki.
Mhm.
Mimo że był przy duszpasterstwie akademickim, było tylko jakaś taka psychologia, coś tam o komunikacji, o tym, żeby odkryć swoje mocne strony, charaktery, poznać się, kto komu ufa, kto będzie dominował, a takie, takie psychologiczne, takie po prostu podejście.
Aha, aha.
Natomiast praktycznie nic nie było o Bogu, o sakramencie.
No teraz są kursy, które dziewięć tematów trzeba przerobić i wśród nich przede wszystkim sześć o komunikacji też jest, też jest, ale dziewięć to jest podstawa właśnie naszej miłości, czyli Chrystus, tak?
Mhm. No to my trafiliśmy na taki kurs, na którym, tak, na którym w zasadzie jedyny głos o Bogu to był nasz głos.
Na taki kurs bardziej psychologiczny, tak?
Jak tam ja coś, ja coś się odezwałam, powiedziałam.
Dorota coś odezwała się i tak wtedy prowadząca nagle, no tak, rzeczywiście.
Tak.
Jest, no jest. Bo tam było na temat komunikacji
Ja, ja powiedziałam, że, że,
No ja rozumiem,
jakiejś.
że są trudności w komunikacji i one będą, ale jest ktoś mocniejszy w tym małżeństwie, jest ktoś mocniejszy od tych naszych trudności, bo czasami naprawdę po ludzku jest niemożliwe się skomunikować.
komunikacji, tak?
Jesteśmy ludźmi, którzy bronią się, jak, jak jest jakiś problem.
No przede wszystkim swoje chcą, prze, prze, jak to w każdym małym, każdy swoje chce, prawda?
Automatycznie się, no, tak. Każdy mężczyzna inaczej podchodzi do problemu, kobieta inaczej i, i jest, jest taka różnica, że, że czasami jest niemożliwa, ale jest Chrystus, który daje jedność, daje się jakoś w końcu pojednać.
Bez... Dobrze, ale ominęliśmy jeden y, bardzo ważny moment, czyli zanim chodziliście na kursy, to Filip musiał się w końcu oświadczyć.
Tak? Tak, tak. Oświadczył się.
No i oświadczył się. Dlaczego się oświadczyłeś w końcu?
Tak. E, no tak jak mówiłem, Dorota już mnie tak cisn- przyciskała i powiedziałem, no dobra, no to masz.
Aha, czyli jednak może tak, jak jedno widzi drogę, że to jest właśnie nasza wspólna droga, to można przycisnąć, tak, to drugie.
No ale mnie, i tak mnie to zaskoczyło, bo ja nie wiedziałam, że tak katuje.
Że tak szybko, tak?
<laughs>
A, ty nie wiedziałeś, że tak katujesz. A, no to a kiedy się dowiedziałeś, że tak katujesz?
No, jakoś tak wyszło, nie, nie wiem, gdzieś przy okazji. Że... No nie, no ale też nie robiliśmy z tego, co jest dla mnie ważne, nie robiliśmy, to była taka bardzo można powiedzieć, prywatna, prywatne przeżycie.
Mhm. Mhm.
Nie robiliśmy jakiegoś, jakiejś imprezy w kawiarni, jakichś takich, to było takie, takie nasze, nasze mhm.
Czy wyjątkowy sposób na, za, za, tak, na zaręczyny, czyli gdzieś albo samolotem, albo gdzieś w górach, albo nic z tych rzeczy, to po prostu między, między wami po prostu.
Nie, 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 nic takiego, nic z tych rzeczy. Tak, tak, tak.
Ale czy pierścionek był? Przepraszam, że tak,
Tak, no
Tak.
drę, że tak drążę ten temat.
oczywiście, oczywiście.
A, to jednak się musiał mężczyzna przygotować do tego, żeby, żeby, żeby się zaręczyć.
No, decyzja też zapadła raczej. <laughs>
<laughs> Dobrze. No i dobrze. I po momencie, powiedzcie, gdybyście teraz z perspektywy lat, nie, i doświadczeń już i z dziećmi, ojcostwa, macierzyństwa, nie?
Mhm.
Co było takiego w waszym narzeczeństwie, co, co widzicie jako dobro, co, co moglibyście na przykład przekazać innym? Ja wiem, to nie chodzi o radę, prawda, bo to nie chodzi o rady, tylko o świadectwo czegoś, co przeżyliście, yy, znaczy, że widzicie, że są dobre owoce w małżeństwie, dzięki temu, co przeżyliście w narzeczeństwie. Czy jest coś takiego?
No ja, ja myślę, że to było doświadczenie czystości, zmagania się o tą czystość, o zachowanie czystości. To, że nie mieszkaliśmy razem, unikaliśmy y, takich y, sposobności do, do spotkań sam na sam, gdzie można było rzeczywiście, no, znając swoje słabości i swoje ciało, które po prostu potrzebuje miłości, y, staraliśmy się unikać takich, y, takich sytuacji, żeby, żeby nie zniszczyć tego, co już tak, żeby już nie wchodzić w te imprezy.
No tak. Żeby chata nie była wolna, rozumiem, tak? Że to mówię tak, może, może trochę spłycam, nie?
Myśmy, myśmy, ale myśmy to, do, myśmy to zaliczyli, można powiedzieć, nie?
Ale to o, o to chodzi, nie? Chyba.
Bo to nie było tak, że myśmy wytrwali w jakiejś czystości do samego końca, znaczy do tego narzeczeństwa, bo, bo tak jak Filip mówił, ja mówiłam o tej historii, że byliśmy na imprezach, gdzie były te sposobności i to wszystko się działo, natomiast od momentu zaręczyn potraktowaliśmy nasze ciała już jako rzecz dla Boga, jako sprawę Boga. Już nie można tego niszczyć, bo już nie jest to tylko nasze jakieś... Yy, yy,
Ale to wielu, wielu właśnie y, duszpasterzy, na przykład y, ojciec Meissner mówi do, do tych, którzy są już w kohabitacji, mieszkają razem, przed, w czasie narzeczeństwa rozejdźcie się, żeby nie wchodzić do łoża tego, z tego samego, z którego się wyszło rano, prawda, a wieczorem już się wchodzi do małżeńskiego.
mhm. Tak.
Czyli to jest, czystość w narzeczeństwie jest bardzo ważna, tak? Żeby po prostu
No jest czymś bardzo cennym, że dopiero rzeczywiście od momentu ślubu mamy wspólne łoże. Że to jest, i, i dopiero, można <laughs> powiedzieć, poznajemy się, dopiero się wtedy y, zaczyna to współżycie i to jest naprawdę czymś bardzo cennym, a nie, że tak, no tak było, teraz ślub i, i będzie dalej tak samo.
tak z biegu po prostu, wszystko to samo i sakrament nic, nic nie zmienia.
Tak. No jest to, jest to pewien skarb, który Pan Bóg nam dał w Kościele, bo gdybyśmy nie byli w Kościele, myślę, że robilibyśmy właśnie według tego schematu, który jest poza Kościołem stosowany powszechnie, nie?
Przynajmniej my tego nie widzimy.
Że...
Mhm.
Także tu, nas, tu nam Pan Bóg dał w Kościele właśnie to, to jako skarb pewien.
A jak wytrwać w czystości?
Tą czystość.
Jakie rady?
No modlić się, modlić się.
Ewentualnie takie? Modlić się.
Myśmy się modlili też razem, otwieraliśmy słowo, myśmy też byli we wspólnocie. I to jest dwa razy w tygodniu jest, dwa razy w tygodniu jest Słowo Boże, to człowiek może wtedy żyć.
Mol- wspólnota wspiera, prawda? I, mo- i, i modlitwa. Mhm.
<laughs>
Mhm. Mhm.
Tak.
Filip, dla ciebie jakieś doświadczenie z narzeczeństwa?
Hmm.
No patrząc na przykład na swojego ojca, nie, bo teraz narzeczeni czy, rzadko też rozmawiają o tym, że będą rodziną z dziećmi, nie? Patrząc na doświadczenie, czy mieliście jakieś problemy twojej rodziny, prawda? Dużej rodziny, czy, czy były jakieś opory, żeby, żeby po prostu mieć dzieci, żeby po prostu mieć je?
Nie. My nawet po ślubie mieliśmy taką sytuację, że chcieliśmy mieć dzieci jak najszybciej, tak, tak normalnie. Nie? I mieliśmy taką sytuację, że to ciąża była, ale okazało się puste jajo płodowe. Że to dziecko za, zanikło jakby.
Tak, jak zamarło.
I nie wiadomo, nie wiadomo właściwie, bo medycyna na to nie odpowiada, czy to dziecko było, czy nie.
Mhm. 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 Mhm.
Jak, jak to, i jak długo było ono.
Jak długo?
I byliśmy zdziwieni w ogóle i jak to? My chcemy mieć dziecko, a tu nie ma dziecka.
I, mhm.
Dlaczego? I nasz syn się urodził pierwszy dwa lata po ślubie. I nie rozumieliśmy, ale widzę, że po prostu Pan Bóg nam pokazał, że to On jest Panem życia. I on, to nie jest tak, że my chcemy, mamy.
Bo wiele małżeństw współżyje i nie, i nie ma dzieci, prawda?
No właśnie.
Także, także to, że Pan Bóg błogosławi dziećmi.
I to pomaga nam zrozumieć też, jak mamy kolejne dziecko, że ono jest od Pana Boga, a nie myśmy sobie zdecydowali teraz. I ktoś się nas pyta, będziecie mieli dzieci? Jeszcze planujecie więcej dzieci? Ja nie wiem, ja nie planuję, to Pan Bóg planuje, On daje albo nie daje. Teraz nie wiemy też.
No tak, jest to, jest to takie doświadczenie, że to poczęcie zawsze jest tajemnicą. Że nawet nie wiemy, kiedy następuje to poczęcie, kiedy to Bóg zdecyduje, że to dziecko będzie miało życie i potem ma całą historię tak samo zaplanowaną przez Pana Boga. To pomaga też widzieć
A w takich jeszcze szerzej, jakby doświadczenie, doświadczenie.
macierzyństwa, tak?
Nie, w ogóle y, owoce, owoce, że jesteście na drodze, że jesteście rodzicami.
Ja powiem tak, że zamknięta byłam całkowicie na opcję dzieci. Ja miałam plan mojego życia, żeby zrobić karierę, dobrze się wykształcić. Ja się chciałam wykształcić na tłumacza. Chciałam jeździć po świecie jako tłumacz, po prostu wieść wygodne, dostatnie życie i, i realizować moje talenty, moje wszystkie atuty, które mam, mam zdolności językowe, tak? I dla mnie nie było tam miejsca na, na męża, na dzieci. I Pan Bóg to wszystko zmienił. I nie powiem, że moje plany legły w gruzach, bo to jest bardzo negatywne, natomiast okazało się, że moje plany to są tylko moje plany, a Bóg ma plany dużo lepsze, dużo wspanialsze. I ja moje macierzyństwo przeżywam jako coś wspaniałego. Naprawdę, że każde dziecko nie rujnuje mi życia, tylko jest dla mnie darem.
Darem. To dziękuję Wam za to świadectwo. Przede wszystkim za to, że, że jesteście rodzicami, że, że macie te dzieci i je przyjmujecie wszystkie. Wszystkie. Mam nadzieję, że Pan Bóg będzie Wam dalej błogosławił. Będę się o to modlić. A Państwu chcę powiedzieć, że, że Pan Bóg wyprowadza dobro z każdej rany, tak jak tu Dorota powiedziała. To po prostu liczmy na to i, i, i prośmy o to. Dziękuję bardzo.